Dziś o najtrudniejszym zadaniu na egzaminie ósmoklasisty dwa tysiące dwudziestego roku według Centralnej Komisji Egzaminacyjnej. Wszystkie analizy, które są udostępniane przez Centralną Komisję Egzaminacyjną dla takich osób jak ja, czyli egzaminatora lub osoby, która przygotowuje do egzaminu ósmoklasisty oraz maturalnego, są bardzo ważne, bo dowiadujemy się, na które zadania powinniśmy skupiać Waszą uwagę w większym stopniu. Ku mojemu zdziwieniu, zawsze tak będę mówił, najtrudniejszym zadaniem jest zadanie z znajomości funkcji językowych. Znajomość funkcji językowych to jest umiejętność zareagowania em, odpowiedzi na różne zwroty, które moglibyśmy usłyszeć w codziennej mowie w języku angielskim. Bardzo często zwracałem uwagę na to, że zdający w zeszłym roku nie zwracali uwagi na treść zadania, która mówiła, że nie wolno tych form w nawiasie zmieniać. I tak jak spojrzycie na podpunkt sześć kropka dwa, gdzie trzeba było e, użyć słowa no, a w tym kontekście chodziło o to, że ja nie wiem, nie mam pomysłu, nie znam się, no to trzeba, większość z Was, bardzo dużo, gdy, gdy sprawdzałem, widziałem zwrotów I don't know, gdzie można powiedzieć, że to zwrot jest poprawny, jeśli chodzi o kontekst wypowiedzi. Natomiast jeśli chodzi o zadanie, jest ono już niepoprawne, to uzupełnienie, bo nie użyliśmy formy no, tylko odmieniliśmy ją jakoś. Więc tutaj poprawną odpowiedzią byłoby I have no idea, I have no clue i tak dalej. Nie chciałbym w tym filmiku mówić, jak te zadania wypełniać, tylko o tych wszystkich niuansach, o których czasem nie pamiętamy, nie zwrócimy uwagi. Opowiem Wam teraz o pewnej ciekawostce z natury egzaminatora. To zadanie jest wielokrotnej odpowiedzi. Co to znaczy? To znaczy, że zazwyczaj z takich zadań my przed sprawdzaniem przechodzimy szkolenie, żebyśmy stwierdzili, czy to, co jest napisane, można uznać, czy też nie. Ci, którzy tworzą te zadania, podają nam od-, listę odpowiedzi poprawnych, ale też listę odpowiedzi akceptowalnych. Oprócz tego, oprócz tych e, odpowiedzi akceptowalnych, wasza twórczość jest zawsze tak duża, że to przekracza wyobraźnię tworzących te testy i w trakcie sprawdzania my musimy te spra-, to zadanie traktować priorytetowo. Najpierw je sprawdzić, gdy się pojawią niestandardowe wypowiedzi, y, zwracamy się do przewodniczącego zespołu egzaminacyjnego, żeby podjął decyzję, czy to uznajemy, czy nie. Gdy on nie potrafi tego powiedzieć, wpisuje to do systemu i to rozstrzyga native speaker, czyli rodzimy użytkownik języka siedzący w Centralnej Komisji Egzaminacyjnej w Warszawie i stwierdza, czy to uznajemy, czy też nie. Dlatego nie martwcie się tym zadaniem w taki sposób, że są tylko, jest tylko wąski zakres odpowiedzi. Tutaj liczy się Wasza twórczość, Wasza umiejętność zareagowania na różne wypowiedzi. Chciałbym w tym cyklu yy, przygotowawczym dawać Wam kilka możliwości, kilku, kilka sposobów, jak do tego się przygotować. Ale najważniejszym z nich jest właśnie wypowiadanie się w języku angielskim, umiejętność powiedzenia, usłyszenia. Ważne jest, żebyśmy mówili, żebyśmy nie tylko pisali, słuchali, ale wypowiadali się i dzięki temu też zapamiętujemy. Czyli, czy, czyli taki zwykły zwrot, jeśli chcecie poprosić nauczyciela em, o wyjście do toalety, spróbujcie to powiedzieć po angielsku albo poproście nauczyciela, żeby on Wam to o tym powiedział, bo to będzie dla Was bardzo pomocne przy wykonywaniu tego zadania. Dzięki za dzisiaj, do usłyszenia następnym razem.